Namaste. Witam Was bardzo serdecznie. Mam na imię Karolina i jestem nauczycielką jogi w szkole Satnam Yoga Online. Ostatnio na mojej grupie zapytałam Was, czy mielibyście ochotę na jakąś darmową medytację przygotowaną przeze mną, przeze mnie i dużo e, głosów pozytywnych zachęciło mnie do tego, aby właśnie taką medytację przygotować. Ta medytacja będzie mm, dostępna na YouTubie zupełnie za darmo, możecie sobie do niej wracać, kiedy chcecie i jeśli macie ochotę, to dawajcie znać, bardzo chętnie coś jeszcze dla Was zapraszam na takie próbne gratis zajęcia online albo w realu, tak jak wolicie. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do mojej grupy, do jednej z moich grup, bo tak naprawdę jest ich kilka. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to też śmiało e, piszcie do mnie na Facebooku, piszcie do mnie e, na maila, jestem otwarta na rozmowy, także jeśli są jakiekolwiek pytania, to służę pomocą i otwartością. Ok, przejdziemy teraz do medytacji. E, nie będę już dłużej tutaj opowiadać, mam nadzieję, że jesteście gotowi. Jeśli chcecie, zajmijcie pozycję leżącą. To będzie dla tych osób, które są początkujące. Pozycja leżąca zapewnia nam wyprostowany kręgosłup. Dzięki temu nasza prana, energia życiowa może przepływać przez ciało swobodnie. Jeśli chcesz, możesz zostać w siadzie, możesz usiąść w siadzie skrzyżnym. A najważniejsze, żeby kręgosłup tutaj był wyprostowany. Czyli jeśli masz trudność z dłuższym pozostaniem w pozycji, gdzie kręgosłup powinien być wyprostowany, po prostu połóż się na macie. Jeśli chcesz jednak spróbować, pamiętaj, że możesz również siedzieć na krześle albo po prostu oprzeć się o ścianę. To jest jak najbardziej okej i to nadal jest joga. Także spokojnie się tym nie przejmuj, staraj się jednak zachować, nie, zachować kręgosłup wyprostowany. I teraz rolujemy łopatki, ściągamy barki do dołu, rozluźniamy je i zobaczcie, klatka piersiowa otwiera się swobodnie. Dłonie odkładamy na kolanach i możemy otworzyć dłonie do zewnątrz, tak, do wszechświata. Możemy też połączyć palec wskazujący i kciuk ze sobą i pozostałe palce są lekko wyprostowane, nie napięte. Gyan mudra, mudra mądrości, która pozwala uspokoić umysł, zrelaksować umysł, pomocna we wszelkich stanach depresyjnych, bezsenności, przy migrenach. Także zachęcam do stosowania tej mudry, wtedy odkładamy dłonie po prostu na kolanach. Ok, przygotujcie się już w pozycji. Zamknijcie oczy.
Wydłużcie swoje ciało do nieba. Wyobraźcie sobie, że niewidzialna ręka wyciąga was do góry. I weźcie głęboki wdech i długi, swobodny wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech przez nos i wydech również przez nos. Pozostając w tej pozycji, zacznij koncentrować się właśnie na swoim oddechu. Obserwuj, w jaki sposób porusza się twoje ciało, kiedy oddychasz. Jak z wdechem klatka piersiowa unosi się i jak rozluźnia przy każdym wydechu. Spróbuj przekierować swoje zmysły do środka. Wejrzyj w siebie, wsłuchaj się w siebie, poczuj siebie. Zatrzymaj, zaparkuj swoje myśli. Zostaw wszystkie sprawy dnia codziennego, wszystkie plany, wszystko to, co biega po twojej głowie. Niech to się zatrzyma i niech będzie teraz poza tobą. To, co teraz się liczy, to tu i teraz. Twoja praktyka, twój czas. Nie pozwól nikomu ani niczemu sobie to odebrać. I pozostając w tej pozycji i w tym oddechu, wyobraź sobie, że jesteś w wygodnym, pięknym pokoju. Może to być miejsce, które znasz, może to być twój wymarzony pokój, miejsce, w którym czujesz się zarówno komfortowo, jak i bezpiecznie. Poczuj to bezpieczeństwo, poczuj ten komfort, poczuj, że jest ci w tym miejscu naprawdę dobrze. Zauważ w tym pokoju ogromny ekran telewizora. Rozpościera się przed tobą ogromny ekran telewizora. Na środku pokoju stoi zaś wielki fotel. Wielki, piękny, wygodny fotel. Możesz go dotknąć, zanim usiądziesz. Sprawdź jego miękkość.
i usiądź w fotelu. Poczuj, jak bardzo jest ci w nim wygodnie, jak bardzo pasuje on do twojego ciała. Jest ci miło, przyjemnie, bezpiecznie. Wszystko jest okej. Po prawej stronie na oparciu znajduje się pilot do telewizora. Weź go do dłoni i naciśnij przycisk, który włącza telewizor. Pamiętaj, że cały czas jesteś bezpieczna, bezpieczny. Czujesz zupełny komfort i spokój w miejscu, w którym jesteś. Na ekranie telewizora pojawia się teraz osoba, którą znasz. Osoba, która być może była dla ciebie ostatnio albo jakiś czas temu niemiła. Powiedziała ci coś przykrego, zraniła cię słowem. I ta osoba zaczyna mówić właśnie dokładnie to samo, co kiedyś cię zraniło. Poczuj wygodę, bezpieczeństwo. Poczuj, że jesteś tu i teraz i że jest wszystko naprawdę okej. Obserwuj tę osobę. Zobacz, jak do ciebie mówi, ale zdaj sobie świadomość, że ta osoba jest tylko na szklanym ekranie. Nie ma jej fizycznie w pokoju. Obserwuj. Staraj się wyrównać swój oddech. Staraj się również skupić na oddechu. I miej świadomość, że ta osoba jest tylko na ekranie telewizora. Obserwuj, jak ci jest, jak się czujesz, kiedy słyszysz znowu te słowa. Staraj się wyrównać oddech, staraj się czuć bezpieczeństwo, komfort. Pamiętaj, że ta osoba jest tylko na ekranie telewizora.
W pewnym momencie uświadamiasz sobie, że ta osoba gada i gada w kółko to samo. Jest jak zdarta płyta. Czy to jest dla ciebie ciekawe? Czy to wprowadza jakąś wartość do twojego życia? Odpowiedz sobie na to pytanie. W pewnym momencie uświadamiasz sobie, że ta osoba to tylko gadająca głowa. Powtarza, powtarza i powtarza w kółko to samo. Bez sensu. Wiesz, możesz wziąć pilot do ręki i wyłączyć jej głos. Zrób to teraz. I jak ci jest? Nadal możesz obserwować tę osobę. Widzisz, że porusza ustami, ale nie słyszysz żadnego dźwięku. W zasadzie to, co mówi, chyba nie ma w ogóle znaczenia. Jak myślisz? Obserwuj ją przez chwilę. Naciesz się tym, że straciłaś fonię, straciłeś fonię. Poczuj przyjemny fotel. Poczuj swój oddech. Zobacz, jak ci lekko, łatwo. I w momencie, kiedy uświadomisz sobie, że ta osoba tak naprawdę nie ma nic ciekawego do powiedzenia ani do pokazania, ponownie weź pilot do ręki i wiesz, po prostu wyłącz telewizor. Proste, prawda? Uśmiechnij się do siebie. Weź głęboki wdech, wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Uśmiechnij się do siebie jeszcze raz. Jeśli chcesz, daj sobie dużego przytulasa, dobra robota. Pamiętaj o tej krótkiej medytacji. Zawsze, kiedy będziesz w potrzebie. Powoli, z wdechem, otwórz oczy, powróć do tu i teraz. Weź jeszcze jeden głęboki wdech, rozejrzyj się wokół, uśmiechnij się do siebie. Wydech. Zrelaksuj się. Dobrego dnia. Namaste.